Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Krzysiek Tomicz, a to jest Diablo trzy Przebudzenie Nekromantów, czyli najnowszy mini dodatek do gry, która ma, no, która ma już tak naprawdę pięć lat. I w pierwszej kolejności chcę wam powiedzieć, chcę wam pokazać troszeczkę samego nekromantę, tego jak się nim gra i tego, czy właściwie ta gra spra- nową postacią sprawia cały czas przyjemność, a potem porozmawiamy sobie o Diablo trzy i o tym, czy to jest jeszcze gra, która może się podobać i która może wciągnąć. Sam dodatek wymaga, mm, wymaga podstawki, wymaga dodatku Reaper of Souls, ale Przebudzenie Nekromantów nie można kupić w sklepach, nie ma wersji pudełkowej, to jest takie D L C e, sprzedawane przez Blizzarda. No i tak naprawdę to jest D L C, które zbyt wiele ze sobą nie wnosi, bo dodaje jedynie nową postać, troszeczkę przedmiotów do zestawów mm, oraz e, kilka nowych lokacji. Tego nie ma dużo, tego naprawdę nie ma dużo, więc skupię się na tym, znaczy, co jest najważniejsze, czyli skupię się na nekromancie. A tutaj muszę przyznać, dostajemy coś naprawdę fajnego, ciekawą i uniwersalną zabawkę. Nekromanta jest postacią kompletną, która oferuje wiele możliwości zabawy. To, co widzicie w tym momencie, jest to nekromanta, która, który jest nastawiony na ożywieńców, czyli na wskrzeszanie, na wykorzystywanie zwłok. No, ta ilość potworów, które idą razem za mną, czyli szkieletów, magów, których tworzę, golem krwi, jest tego naprawdę dużo. A z tych moich obliczeń, które ja miałem okazję wykonać, gdzie sumowałem wszystkie postacie, które nekromanta może przyzywać, wychodzi na to, że cała drużyna nekromanty może mieć nawet dwadzieścia potworów, czyli on sam plus dwadzieścia, taka wesoła gromadka. I słuchajcie, to naprawdę fajnie działa, jeżeli chodzi o kontrolowanie tłumu. No bo jak to może źle działać, skoro pomiędzy naszym bohaterem a hordą wrogów jest ściana sprzymierzeńców. I to dawało mi masę frajdy podczas zabawy, podczas gry nekromantą i tak naprawdę większość klipów, które będziecie widzieć, będą to różne wariacje tego, w jaki sposób nekromantę można zbudować w kierunku e, kontroli tłumu. Natomiast to, co jest fajne w tej postaci, to to, że ona ma zarówno, tak jak tutaj widzicie, możliwość koncentrowania się na grupie wrogów, ale także można go zbudować na zasadzie takiej, że będzie swoje obrażenia koncentrował na pojedynczych przeciwnikach i nie tylko walczył dystansowo, ale też zbliżał się do nich i będzie bardziej wręcz takim wojownikiem śmierci niż magiem, który z daleka patrzy, jak zabijają jego stwory. Oczywiście czegokolwiek byśmy nie wybrali, tutaj tak naprawdę będziemy majstrowali wokół zwłok. No jakkolwiek by to nie brzmiało, wszystko opiera się na trupach, wszystko opiera się na śmierci i na korzystaniu z tej śmierci, na wskrzeszaniu zmarłych. Jeżeli kojarzycie postać nekromanty z Diablo dwa, to tutaj no mamy mniej więcej taką kalkę wręcz niektórych umiejętności. Mamy golema, o którym wspomniałem, mamy szkielety. Jest też klatka z kości, która czasami zamyka się na naszych przeciwnikach, więc to wszystko, co znacie z Diablo dwa, e, znajdziecie też tutaj. Jest taki bardzo fajny, bardzo udany remake postaci, którą wszyscy dobrze znają ci fani poprzedniej e, części od e, Blizzarda. Jeżeli więc zadacie mi pytanie, czy warto wydawać pieniądze na tak naprawdę dodatkową postać i parę graficznych pierdółek, powiem, jeżeli lubicie Diablo trójkę, to Nekromanta na pewno wam się spodoba. Jest to w tym momencie najbardziej uniwersalna postać ze wszystkich bohaterów. Uważam, że daje najwięcej frajdy, no i przede wszystkim jest to taki fajny powrót do korzeni. Jednak jeżeli o korzeniach mówimy, o początkach mówimy, no to bądźmy szczerzy, Diablo trzy ma już pięć lat, więc kiedy wspominam o przebudzeniu nekromantów, kiedy mówimy o nowym dodatku, kiedy mówimy o tej całej historii, to tak naprawdę trzeba mieć świadomość, że ta gra przez te kilka lat bardzo mocno się zmieniła. Ja nie ukrywam, że podchodząc ponownie do Diablo trójki byłem ciekawy, jak ta produkcja wygląda teraz. Bo w porównaniu do tego, co było w dwa tysiące dwunastym roku, a do tego, co jest teraz, to jest to gigantyczny skok. Nie bez powodu ta gra ma wersję dwa kropka sześć. To już nie jest to samo Diablo trzy, które zadebiutowało pięć lat temu. To nawet nie jest to samo Diablo trzy, które w dwa tysiące czternastym roku dostał dodatek Reaper of Souls. Naliczyłem, że od początku wydania Ta produkcja dostała dwadzieścia cztery patche. I przyznam, że te dwadzieścia cztery łatki, czyli mniej więcej osiemnaście od mojej ostatniej wizyty w świecie Diablo, to jest coś, co pozwoliło mi odkryć tę grę na nowo. Ten czas, który spędziłem poza Diablo trójką, ten czas, kiedy, który spędziłem grając w inne gry i kiedy teraz mogłem ponownie wrócić do tego świata, przyznam, że zaskoczyłem się tutaj bardzo, bardzo pozytywnie. To jest naprawdę już inna gra. Tutaj zmienił się sposób levelowania. To jak szybko dostajemy do, doświadczenie. Zostały wprowadzone to jeszcze jak ja grałem e, systemy paragonów, czyli dodatkowe levele, które zdobywamy powyżej tego właściwego, powyżej w tym momencie już siedemdziesiątego poziomu. Jest to wszystko tak zorganizowane, że właściwie do tej e, gry, jeżeli tylko mamy trochę czasu, bardzo chętnie się wraca. Blizzard widać, że odrobił zadanie domowe i gracz nagradzany jest właściwie na każdym kroku. Natomiast tu trzeba zadać kolejne pytanie, czy lubisz tego typu gry? Czy lubisz gry, które polegają na ciągłym grindzie? Dlatego, że Diablo trzy tutaj już nikt się nie czaruje. Diablo trzy już nie polega na historii, nie polega na e, pokonywaniu wielkiego złego. E, Diablo trzy już nie polega na ratowaniu świata. Diablo trzy polega na grindzie, polega na zdobywaniu kolejnych przedmiotów. Chociaż jasne, hack and slash tak naprawdę na tym polega, czyli na zabijaniu kolejnych przeciwników, ale tryby gry, które doszły później, pozwalają no, skupić się tylko i wyłącznie na wybijaniu kolejnych wrogów, na e, zdobywaniu kolejnych przedmiotów, bez tego e, gadania, bez tej całej otoczki fabularnej. Tak naprawdę co kto lubi. To, co jest fajne, to to, że graficznie ta gra wciąż wygląda całkiem przyjemnie. Nie jest to oczywiście nie wiadomo jak rewelacyjny poziom, szczęka nie opada z zachwytu i w ogóle nie myśli się o tym nocami. To nie jest rewolucja graficzna, ale wygląda to cały czas całkiem przyjemnie. Ta zawartość dodatkowa, która została wprowadzona do Diablo trzy, pozwala nam na zatrzymanie się dłużej przy tej produkcji. To, co jest ważne i to, o czym należy pamiętać, to są rzeczy, o których wspomniałem na samym początku. Przebudzenie Nekromantów to nie jest pełnoprawny dodatek, więc nie doda nam nowego aktu, nie doda nam jakiejś specjalnej zawartości oprócz tej postaci, oprócz chowańca, którego widzicie na ekranie i paru elementów graficznych, ale jest to fajna sytuacja, jest to Akurat dobry pretekst, żeby wrócić do uniwersum Diablo. Ja wam bardzo dziękuję za słuchanie tych moich dziesięciu minut gadania. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie komentarz, odpowiem, dam znać, wyklaruję i do zobaczenia w następnym materiale dla Polygamii. Cześć!